Wiesz, jest takie dość powszechne myślenie, może nawet sami czasem tak myślimy, że w tych naprawdę udanych, takich szczęśliwych związkach to ludzie właściwie się nie kłócą.
Mhm.
Że tam jest taka, no wiesz, sielanka, zgoda we wszystkim, idealnie. Czy to w ogóle jest prawda?
No wiesz co, to chyba taki trochę mit, prawda? Bardzo kuszący, ale jednak mit.
Aż tak?
No bo jak się rozejrzeć, to, no nie wiem, różnice zdań, jakieś spięcia, mniejsze, większe, to się po prostu zdarza. No wszędzie.
Mhm.
Nawet w tych parach, co wyglądają na takie super zgrane. Więc sam fakt, że są konflikty, to chyba jeszcze o niczym nie świadczy.
No dobra, czyli to, że czasem polecą iskry, to jeszcze nie dramat. W takim razie, co odróżnia te związki, które mimo wszystko jakoś sobie radzą, są silne, od tych, gdzie te kłótnie stają się, no, takie destrukcyjne i prowadzą do problemów? Gdzieś ta różnica musi być.
I tu chyba dochodzimy do sedna. Wydaje mi się, że kluczowe jest nie to, czy ludzie się spierają, ale właśnie jak to robią i też o co tak naprawdę się kłócą.
Okej.
Bo konflikt, chociaż wiadomo, nie jest miły, to nie musi być koniec świata.
No jasne.
Czasem, może to zabrzmi dziwnie, może być nawet szansą.
Szansą. Czekaj, szansą na co? Bo kłótnia kojarzy się raczej ze złością, frustracją. Jak to może być pozytywne?
Właśnie. Żeby to zrozumieć, może warto rozróżnić takie, powiedzmy, dwa główne rodzaje spraw, o które pary się ścierają.
Dwa rodzaje. Okej.
Pierwszy typ to są takie konflikty, nazwijmy je praktyczne albo codzienne, dotyczące organizacji życia, logistyki, no wiesz, preferencji.
A, czyli na przykład, kto dziś wynosi śmieci? Co na obiad? Jaki film wieczorem?
Dokładnie.
Czy w sypialni ma być cieplej czy chłodniej? Czy na weekend jedziemy tu czy tam? Po prostu te rzeczy, które wynikają z tego, że dwie różne osoby próbują razem żyć.
Tak, dokładnie o to chodzi. Te wszystkie niezliczone, drobne punkty sporne, one są absolutnie naturalne. No nie da się ich uniknąć. Jesteśmy różni.
No tak.
Ale co ciekawe, właśnie te codzienne tarcia, one mogą mieć swoją dobrą stronę.
Bo na pierwszy rzut oka to są po prostu męczące, nie? Ciągłe ustalanie czegoś.
No mogą być męczące, jasne, ale są dobre w tym sensie, że no tak jakby zmuszają nas do zobaczenia tej drugiej osoby, jej perspektywy, jej potrzeb, które nie zawsze są takie jak nasze.
Okej.
I uczą nas, a przynajmniej powinny uczyć, negocjowań, szukania rozwiązań, które biorą pod uwagę obie strony. To jest taka szkoła kompromisu w praktyce.
Mhm.
Każdy taki mały spór to potencjalna lekcja. Jak powiedzieć, co myślę, jak wysłuchać, jak znaleźć jakiś złoty środek.
No tak, kompromis. Łatwo powiedzieć.
Ale w praktyce bywa trudno. Chyba każdy to zna. Czasem ma się wrażenie, że to zawsze ja ustępuję. Albo że potrzeby partnera są ważniejsze. To nie jest takie proste, wziąć pod uwagę czyjś punkt widzenia, jak jest zupełnie inny od naszego.
Oczywiście, że nie jest proste. To wymaga wysiłku, czasem rezygnacji z czegoś. I nie zawsze się udaje od razu.
No właśnie.
Czasem trzeba kilku prób, czasem jedno ustąpi tu, drugie tam, ale sam ten proces, samo to, że próbujemy się dogadać w tych codziennych sprawach, to jest mega ważne dla związku. To buduje poczucie, że jesteśmy zespołem.
Rozumiem.
Co więcej, jak te praktyczne kłótnie są ciągle nierozwiązane, jak się je zamiata pod dywan albo załatwia krzykiem, to nawet takie drobnostki potrafią urosnąć i zatruć atmosferę. Ale mówiłam o dwóch typach. Jest jeszcze ten drugi.
Tak. Jaki? Co jest głębiej niż wybór filmu?
To są konflikty, które dotykają czegoś fundamentalnego. Naszej potrzeby bliskości, więzi. Chodzi o spory, które rodzą się z różnic w tym, ile potrzebujemy zaangażowania, ciepła, uwagi, poczucia bezpieczeństwa i ile sami dajemy. To już nie jest logistyka, tylko emocje. Jak się ze sobą czujemy na tym głębszym poziomie.
Aha. Czyli na przykład jedna osoba potrzebuje dużo przytulania, zapewnienia o miłości, takich głębokich rozmów o uczuciach, żeby czuć się kochana, a druga, chociaż kocha, to może, no nie wiem, okazuje to inaczej.
Tak.
Przez pomoc, wspólne działanie i może potrzebuje więcej swojej przestrzeni, mniej tej intensywności?
Dokładnie tak. I kiedy te potrzeby dotyczące bliskości są bardzo, bardzo różne, no to to jest pole do naprawdę dużych napięć. I źródło cierpienia.
Mhm.
Bo wiesz, jak czujemy, że partner odpowiada na tę naszą potrzebę, że nas widzi, rozumie, to satysfakcja ze związku rośnie. Ale jak jest tu duży rozdźwięk, jak czujemy się stale niezrozumiani, odrzuceni albo przeciwnie, osaczeni, no to leci w dół.
Jak to się objawia? W sensie w codziennym życiu. Widać to jakoś.
Oj, bardzo często widać i to może zacząć dominować nad wszystkim. Często pojawia się taki, no, trudny, powtarzalny wzorzec, takie błędne koło. Wyobraź sobie, osoba, która ma większą potrzebę bliskości i czuje, że jej brakuje, zaczyna o nią zabiegać coraz bardziej.
Czyli?
No, częściej inicjuje rozmowy, szuka dotyku, dopytuje o uczucia, może nawet stawać się taka bardziej wymagająca.
Okej, a druga strona? Ta, co potrzebuje więcej przestrzeni.
A druga osoba, czując tę presję, ten nacisk, Zaczyna się wycofywać.
Uch.
Unika rozmów, zamyka się w sobie, spędza więcej czasu osobno, może reagować irytacją, często nie ze złej woli, tylko dlatego, że czuje się przytłoczona, osaczona, nierozumiana w tej swojej potrzebie oddechu.
I robi się ten zamknięty krąg, o którym mówiłaś. Im bardziej jedno goni, tym bardziej drugie ucieka, a im bardziej drugie ucieka, tym bardziej pierwsze czuje się odrzucone i goni jeszcze bardziej.
Dokładnie.
Uff, to brzmi jak przepis na totalną frustrację po obu stronach. Poczucie osamotnienia.
Tak. To jest bardzo bolesna dynamika. Jedna osoba czuje się coraz bardziej niewidzialna, niekochana, druga obciążona, krytykowana, niewystarczająca. I obie cierpią. Pary często wpadają w to nieświadomie, a potem strasznie trudno z tego wyjść. Cała energia idzie w ten nierozwiązany problem z bliskością.
To brzmi naprawdę ciężko. Czy z takiego głębokiego konfliktu o bliskość, z tego, jak mówisz, bolesnego tańca, może wyniknąć coś dobrego? Mówiłaś o tej szansie w konfliktach. Czy to dotyczy też tych najtrudniejszych?
Tak. I to jest właśnie ten, fascynujący paradoks. Chociaż te konflikty o bliskość są często najbardziej bolesne, wydają się nie do rozwiązania, to właśnie praca nad nimi, taka świadoma, trudna praca, ma największy potencjał, żeby wzmocnić więź. To jest ogromna szansa na zbudowanie czegoś głębszego, bardziej autentycznego.
Ale jak? Jak przypracowanie czegoś takiego może wzmocnić związek?
No pomyśl, kiedy para zaczyna rozumieć, skąd się biorą te różnice. Że to nie złośliwość, nie brak miłości, tylko różne historie, temperamenty, może doświadczenia, to pojawia się miejsce na empatię.
Mhm.
Kiedy zaczynają rozmawiać o tych potrzebach otwarcie, bez oskarżeń, ucząc się mówić tak, żeby druga strona zrozumiała, kiedy próbują wyjść sobie naprzeciw. Znaleźć sposoby na okazanie miłości tak, żeby to było czytelne dla partnera, nawet jeśli to trudne.
To wymaga zmiany.
Jasne, że wymaga. Przełamania swoich nawyków, lęków, ale to jest niesamowicie budujące. To jest jak komunikat. Widzę cię, rozumiem twoją potrzebę, nawet jeśli jest inna, jesteś ważna i szukam drogi do ciebie.
Okej.
I kiedy parze udaje się znaleźć taki nowy, bardziej świadomy sposób bycia razem, który uwzględnia obie strony, to poziom satysfakcji, zaufania, bezpieczeństwa może wzrosnąć nieprawdopodobnie. To jest jak wejście na nowy poziom.
Czyli próbując to zebrać, Konflikty są normalne, nie ma co udawać.
Mhm.
Ale warto patrzeć, czy to jest ten typ praktyczny, gdzie uczymy się kompromisu, czy ten głębszy, o potrzeby emocjonalne, o bliskość, autonomię.
Mhm.
I te drugie, choć trudniejsze, dają szansę na pogłębienie więzi, jak się do nich podejdzie z otwartością. Czy dobrze łapię?
Dokładnie tak. Ale wiesz co? Czasem te typy się mieszają.
A no właśnie, czyli kłótnia o wyjazd na wakacje może być tak naprawdę o potrzeby bliskości.
Oczywiście, bardzo często tak jest. Spór o weekend może być na wierzchu praktyczny, ale pod spodem kryje się pytanie, czy jestem dla ciebie ważna, czy mamy czas dla siebie? Kłótnia o pieniądze może dotykać poczucia bezpieczeństwa, zaufania.
Rozumiem.
Dlatego tak ważne jest, żeby próbować zrozumieć, co naprawdę leży u podstawy sporu. Zwłaszcza jak coś wraca albo jest mega emocjonalne. Ale niezależnie od typu konfliktu, kluczowy jest też sam sposób, w jaki go prowadzimy.
Sposób. Czyli
No styl komunikacji. Bo nawet najdrobniejszy spór, nie wiem, o te naczynia w zlewie, klasyk.
klasyk.
Może przerodzić się w coś niszczącego, jeśli pójdą w ruch oskarżenia, krytyka, ty zawsze, ty nigdy, pogarda, sarkazm, albo jak jedna strona się broni atakując, a druga się zamyka i obraża.
Mhm. Mur, mur.
Takie wzorce potrafią zabić każdy związek, nieważne jaka była miłość i o co się kłócimy. Więc zrozumienie natury konfliktu to jedno, a praca nad tym, żeby rozmawiać z szacunkiem, nawet jak jest trudno, to drugie, równie ważne.
Wiesz co, to daje zupełnie inną perspektywę. Że kłótnia to niekoniecznie sygnał, że coś się psuje, tylko część bycia razem, która wymaga umiejętności rozpoznania, o co chodzi i dogadania się jakoś po ludzku.
Dokładnie.
Może to nawet trochę uwalnia od tej presji, żeby być taką idealną parą bez konfliktów.
No właśnie, ta presja bycia zawsze zgodnym jest nierealna i męcząca. Zaakceptowanie, że różnice i spory są normalne, a nawet mogą prowadzić do czegoś dobrego, to już jest duży krok.
Mhm.
Może właśnie dlatego warto czasem, wiesz, nawet w środku jakiegoś spięcia, zadać sobie pytanie, delikatnie zapytać partnera, nie tylko o co nam chodzi, o ten konkret, ale dlaczego to budzi takie emocje? Co tak naprawdę jest dla mnie ważne w tej sytuacji? Jaka potrzeba, jaki lęk się za tym kryje?
Spojrzeć głębiej.
Tak.
Dziękujemy, że słuchasz. To dla nas największe wsparcie. A jeśli chcesz dodatkowo postawić nam kawę, link znajdziesz w opisie.